Przyszły paczki jakieś. Zaraz będziemy tu zaglądać. Co tu w tych paczkach może być? Święty Mikołaj był. Rzucił to pod drzwiami. Kurde, ale to ciężkie. Piękne, nowe oponki. To są tak zwane opony diagonalne. Prawdę mówiąc, to wiecie, takich opon toście nie widzieli 50 lat. Opowiem wam trochę o tych oponach. Pomijając całą historię opon od pana Dunlopa, który dla dziecka z węża ogrodowego zrobił oponę do rowerka, to generalnie rzecz biorąc, opony się tak robi, że jest tutaj płótno, które jest wzdłuż opony, albo jest pod kątem, ale nigdy nie jest pod kątem większym niż 45 stopni. Nie jest w poprzek, tylko wzdłuż te płótna układa się takie warstwy, żeby się to trzymało. Na początku, no równo 100 lat temu, jak była pierwsza wojna światowa, tam w 2014 roku, były jakieś pierwsze patenty opon radialnych, promieniowych, czyli takich, że te włókna tutaj w poprzek się stawiało. Głównie to były płótna, a teraz się stosuje metalowe osnowy. I dopiero w roku 48 Michelin, który wtedy był właścicielem Citroena, wymyślił opony radialne. Pierwsze opony na świecie, które były wyprodukowane, to były opony radialne Michelina, zastosowane w Citroenie, ale to było w Europie. W Ameryce w dalszym ciągu robiło się opony diagonalne.
I tak było jeszcze przez kolejne, no, 20 parę lat, kiedy Lincoln pierwszy wymyślił, że w tak luksusowym aucie jak Lincoln powinny być opony promieniowe. Po tym jak tutaj Consumer Report, taka organizacja konsumencka amerykańska, napisała, że te radialne są dużo bezpieczniejsze od diagonalnych. Więc Lincoln, który chciał być takim liderem bezpieczeństwa, stwierdził, że zastosują, i oczywiście były to opony importowane z Francji. To były Micheliny. Tego Lincolna sprzedawali na Michelinach właśnie. No ale to był rok 72. A mój Cadillac jest z roku 51, czyli 20 lat wcześniej. Ponieważ opony promieniowe i opony diagonalne się inaczej zachowują, to się robi inne zawieszenie do tych samochodów. Więc taki Cadillac to powinien jeździć na oponach diagonalnych, bo całe zawieszenie ma dostosowane, one są miększe, nie prowadzą się tak precyzyjnie, ale dają większy komfort jazdy. W związku z czym właśnie stwierdziłem, no i wyglądają inaczej, wyglądają jak opony z innej epoki. Co prawda można kupić opony promieniowe, radialne, które mają wygląd tych diagonalnych, ale stwierdziłem, że ja sobie... Ja prawdę mówiąc jeździłem na oponach diagonalnych w moim Mustangu, który co prawda był przystosowany do opon radialnych, ale ja kupiłem opony do dragsterów, ponieważ tam miałem bez przerwy problemy z trakcją, to kupiłem takie opony Mickey Thompson. Bardzo miękkie boczki, bardzo dobra przyczepność. Nie dało się tym autem skręcać. Natomiast jak ruszał na skrzyżowaniu, to mu przednie koła podnosiło do góry. A wtedy to było dla mnie najważniejsze. Więc tak się sprawy mają. Będziemy zakładać opony do Cadillaca z epoki. To znaczy są to nowe opony, nowa firma je produkuje. Cokertire. Specjalizują się w oponach do klasyków. Ale będą to opony technologicznie i z wyglądu z epoki Cadillaca. A dlaczego wymieniam, to jeszcze wam pokażę, jak pokażę wam opony, jakie są w Cadillacu. Nie wiem, czym to można zmyć. Tu mam płyn do mycia garków, ale nie jestem pewien, czy to będzie działać. A jak będzie działać, działa, ale zdaje się, to będzie dłuższa robota, żeby to zmyć. A w sumie nam to bardzo ładnie schodzi. Znalazłem jakiś płyn do mycia. Będzie piękny, biały bok opony. Bo te, które mam na Cadillacu, są białe tylko teoretycznie. Właśnie jeden z problemów, jaki miałem, to taki, że no tego się już nie dało domyć do białego koloru. To, co było na Cadillacu, jest już takiego koloru bardziej w beżowy wchodzi jakiś ze starości i już całe popękane. Bo prawdę mówiąc, nie mam pojęcia, ile lat mają te opony w Cadillacu. No ja nie uważam, że opony pięcioletnie trzeba wyrzucać. Czy nawet dziesięcioletnie. 10 lat to jest chyba taka norma, że 10 lat opona może mieć. Ja myślę, że 10, jak nam zostało bieżnika na sezon czy dwa, to jak pojeździmy 12 lat, to się nic nie stanie. Ale już jak opona się zbliża do 20 lat, to się może rozlecieć ze starości. W Cougarze mi się jedna rozpadła. Normalnie bieżnik odleciał. Opona nie pękła, tylko bieżnik się zaczął odpadać. Bo już jakieś tam mikro pęknięcia były. Teraz wam pokażę różnicę między białym a białym kolorem. Nie wiem, jak to będzie widać na filmie. No widać, jaki biały jest na nowej oponie, a jaki biały był na starej. Tej starej się już nie dało doczyścić, to już było szorowane. I tu no nie widać, ale to wszystko już jest spękana guma ze starości.
To wszystko już guma, mimo że jeszcze bieżnika jest sporo, ale ta opona się już może rozlecieć niedługo. Jedziemy do warsztatu założyć te opony. Niektórzy z was znają tą historię, ale ja pamiętam, jak zaczynałem moją karierę kierowcy zawodowego, odlotowego w 77 roku, 45 lat temu, tak? 44 lata temu, to opony diagonalne były jeszcze używane dość powszechnie. W takich samochodach na przykład jak Żuk i Nysa w dostawczych samochodach. Moja pierwsza praca to była praca w łączności. Jeździłem Żukiem w łączności, rozwoziłem paczki. Jeździłem w okolicach Ojcowa, tam są ładne górki, Ojcowski Park Narodowy, serpentynki, a oczywiście Żuk ma tylny napęd, a ja miałem wtedy 20 lat, a człowiek jak ma 20 lat, to nie jest taki za mądry czasami. W związku z czym oczywiście tym Żukiem jeździłem, jakby to była M3 co najmniej. Zawsze jak się udało driftować, to człowiek driftował. Albo jeździł po prostu na granicy przyczepności po tych serpentynach. I mój Żuk miał opony radialne, promieniowe. Ale mój Żuk się zepsuł raz i dostałem innego, który miał opony diagonalne, o czym nie wiedziałem. I jak wjechałem sobie tam w te moje serpentynki ulubione i chciałem pojechać tak, jak jeździłem zawsze, to mało bym się nie zabił. No okazało się, że to auto w ogóle się... To auto się trzyma drogi tak, jak ta kamerka szyby. To znaczy w ogóle się nie trzyma. Więc no nie wyleciałem z drogi, ale wtedy była moja pierwsza lekcja, że to, jakie mamy opony, ma duże znaczenie. No potem oczywiście dużo bardziej tą lekcję przerabiałem w Ameryce, jak sobie kupiłem Mustanga, którym zdarłem mu oryginalne opony, zanim przejechał 5000 kilometrów, to już mi druty wychodziły z tych opon z tyłu. A dlaczego, to pewnie widzieliście na filmie z Mustangiem moim. A ponieważ pieniędzy wtedy nie było, raty za auto były wysokie, ubezpieczenie za auto było wysokie, bo nałapałem mandatów.
Więc kupowałem tanie opony. A tanie opony się w ogóle tym autem nie dało jechać. Jeszcze jak deszcz spadł, to no, ciężko było ruszyć z miejsca. Jakby człowiek po lodzie jeździł. I ktoś mi poradził, żebym kupił opony Mickey Thompson, opony do wyścigu dragsterów. Niedrogie, diagonalne, ale mające niesamowitą przyczepność. No i rzeczywiście bardzo byłem zadowolony z tych Mickey Thompson, bo nawet na mokrym, nawet na deszczu lepiły się do asfaltu, pod warunkiem, że człowiek prosto ruszy. Jak tylko chciałem skręcić w którąkolwiek stronę, no to była to tragedia, bo to nie były opony do skręcania, tylko to były opony do wyścigu dragsterów. A teraz też będziemy mieli opony diagonalne, no ale to głównie dlatego, że Cadillaciem się zupełnie inaczej jeździ. Przede wszystkim tu o komfort chodzi, no i o wygląd. To jest takie auto do cruisowania, jest takie słowo, do wolnego jeżdżenia, żeby pokazać wszystkim, jakie to my mamy wspaniałe, cudowne auto. Jestem na miejscu. Mam nadzieję, że mnie szybko tutaj wezmą, bo ja będę czekał na założenie tych opon.
Yeah, these has got the big hole in them, like on my 52 truck out there.
Yeah. What the number is here? That's the how old the tire is, right?
That should be the 31st week of 08 was when those was made.
All right.
Nice tight fit.
Yeah. Były same problemy. Pierwszy problem był taki, że zaworki do pompowania, ta podstawa zaworków, baza, to co się łączy z felgą, jest w innym rozmiarze niż w dzisiejszych autach. No ale na szczęście tu był sklep niedaleko z częściami, więc udało się to kupić. Drugi problem był taki, że on ma małe wycięcie Na tylne koło. Tylne koło jest prawie że całe schowane. I okazało się, że jak napompowali oponę, to się nie dało wsadzić, bo się nie mieściło w tą szparę między bębnem a nadwoziem, nie dało się koła wepchnąć. Ale to dlatego, że te opony no, po napompowaniu były baloniaste, że tak powiem. <laughs> Trzeba było spuścić powietrze, dopiero wtedy weszły i napompować ponownie na samochodzie. Co do samej jazdy teraz, to mam wrażenie, że dużo lżej kierownica chodzi. Bo on nie ma wspomagania, on ma olbrzymią tą kierownicę. Ale tam na parkingu jak ruszałem, to się okazało, że całkiem lekko teraz ta kierownica chodzi. Natomiast no nie bardzo wiem, jak on jeździ, bo stoję, bo jest piąta godzina i ludzie z pracy wracają. Więc nawet my tu mamy korki, korki, nie korki, no na światłach stoimy. Zaraz się światło zmieni, to pojedziemy. Założenie czterech opon razem z tymi zaworkami. A za zaworki mi nie policzyli nic. Po prostu policzyli mi, a nie, za zaworki było 9 dolarów. 9 dolarów 16 centów. Plus 20 dolarów od koła założenie razem. Plus podatek 6 dolarów razem 97 dolarów 70 centów, 100 dolarów. No i gotowe. Tak się prezentuje. Teraz to te koła mają białe obwódki. Trzeba by go chyba umyć też troszkę, bo lekko tu widzę schlapany jest czymś, no ale to już nie dzisiaj, bo za zimno.